Co jest potrzebne, żeby zdobyć szczyt? Górski szczyt, czy jakikolwiek w życiu. Nieustępliwość, wrażliwość, delikatność, stanowczość, wyobraźnia, wrażliwość i tak dalej. W latach 70. i 80. polska himalaistyka zdobywała absolutne szczyty i była, można powiedzieć, światowym koryfeuszem tej dziedziny sportu. Przewodnicy wyobraźni wielu ludzi, tacy jak Jerzy Kukuczka czy Wanda Rutkiewicz, kształtowali nasze wyobrażenia o pięknie gór. Gór, które na co dzień dla nas są niedostępne, są dalekie, mroźne, tajemnicze. Tymczasem Wanda Rutkiewicz przeszła do historii jako pierwsza Polka, która zdobyła szczyt Mount Everest, co miało miejsce pewnego październikowego dnia 1978 roku. Wydarzenie to udowodniło, że niemożliwe jest możliwym. Wanda Rutkiewicz na swoim koncie, na liście swoich zdobyczy mogła dopisać kolejne 8 ośmiotysięczników, jak K2, jak Mount Everest oraz pozostałe. Zdobyła 8 z 14 ośmiotysięczników i osiągnęła absolutnie światowy rekord, osiągając niedostępne z naszego punktu widzenia, tak zwanych zwykłych zjadaczy chleba, miejsca i postawiła tam swoją stopę i była w miejscach dla nas niedostępnych. Wanda Rutkiewicz była nieustępliwa i reprezentowała wszystkie cechy prawdziwego himalaisty. Potrafiła być urocza, potrafiła być wrażliwa, potrafiła być nieustępliwa. I ten zbiór cech pozwolił jej zdobyć to, co sobie miała. W zasadzie w całym tym, w wszystkich jej osiągnięciach były oczywiście pewne cienie. Nie wszystko do końca wiemy. Tak samo jak tajemnicza jest kwestia jej śmierci. Otóż niedawno mieliśmy informację, że ktoś wyszedł z hipotezą, jeden z autorów filmu dokumentalnego, że Wanda Rutkiewicz dożywa swoich dni w jednym z tybetańskich klasztorów.
Na korzyść tej hipotezy przemawia fakt, że 30 lat po wyruszeniu na Kanchenjungę, kiedy miała 49 lat, postanowiła zdobyć ten szczyt, nie znaleziono jej ciała. Tutaj jednak pewna sprawa jest taka, że owszem, ciała jej nie znaleziono. Mało tego, zakomunikowała swojej matce, że jeżeli nie wróci, to wybierze żywot tybetańskiej mniszki. <clears throat> Nie wszystko wiemy, ale można też przypuszczać, że być może stan jej zdrowia był taki, że prawdopodobnie postanowiła odejść z tego świata na własnych zasadach. I tutaj wykazała się prawdopodobnie aksjologiczną wrażliwością, to znaczy poinformowała swoją matkę, że w sposób miękki, nieostry, że postanawia z godnością odejść z tego świata. I to pokazuje siłę jej wyobraźni i tego, jak umiała postępować. Więc to pokazuje wielkość Wandy Rutkiewicz. Dziękuję pięknie za wszystkie subskrypcje. Będzie więcej wystąpień i do usłyszenia wkrótce.